Ale o co chodzi? Co ci napisał, że jesteś taka wkurzona?
Rozczarowana zachowaniem chłopaka Marzena postanawia sama znaleźć sobie rozrywkę. Tymczasem Agnieszka, która podkochuje się w Michale, nie rozumie zachowania koleżanki.
Co chcesz zrobić?
Widziałaś Karola? Ale on wygląda.
Chcesz się umówić z Karolem?
Nie wiem, może?
Ale to jest mega nieuczciwe.
Jezu, ty nudzisz jak Michał.
Michał to super chłopak, nie rób mu tego.
Zasłużył sobie na to.
To jest najokropniejsze, co od ciebie słyszałam.
No to jeszcze mało słyszałaś.
Poza tym randka z Karolem na pewno oznacza kłopoty.
No i właśnie tego mi trzeba. Ryzyko, życie na krawędzi, adrenalina.
Proszę cię, zastanów się jeszcze.
Teraz albo nigdy.
Jestem za nigdy.
A ja za teraz. Oj, nie bądź taka spięta.
Marzena zamierza umówić się z Karolem Siweckim. Chłopak w szkole ma opinię chuligana i to bardzo pociąga maturzystkę.
No nie wiesz, że gram w piłkarzyki?
Nie pożałuję, że obiecuję.
Dobra. Co jest?
Co robisz po szkole?
A co cię to interesuje?
No, chciałam cię gdzieś wyciągnąć.
A gdzie?
Gdzieś?
A, no jeżeli dobrze rozumiem, no to...
Dobrze rozumiesz. To co, idziemy?
Okej, to poczekaj na mnie w szatni, dobra? Skończ tylko grać z chłopakami, do ciebie przyjdę.
Osiemnastolatka jest bardzo zadowolona z planowanej randki z Karolem. Tymczasem Agnieszka jest oburzona zachowaniem koleżanki.
No a nawet jeśli, to co w tym złego? Wreszcie coś będzie działo.
Oszalałaś, a co z Michałem?
Nie wiem, może po dzisiejszej randce Michał będzie przyszłością?
A, czyli najpierw go zdradzisz, a później z nim zerwiesz.
Boże, jesteś taka sama jak Michał, idealnie by się do siebie pasowali.
Nie bądź złośliwa, tylko mówię, że Karol nie dorasta Michałowi do pięt.
Michał to, Michał tamto, jak uważasz, że jest taki super, no to sama się z nim umów.
A żebyś wiedziała, że się umówię.
No to powodzenia!